No to i pękło.
Chyba ty.
<laughs>
Tak, no tak
Witamy, witamy.
Witamy.
Jak coś znajdziemy, to pokażemy. Lecimy na kopanko. Tu mamy obsiane, ale kawałek dalej jest pole już skoszone, pierwsze w tym sezonie. Także
Kopiąca.
ekipa zacna. Wyczochrani, Grek, Czarna, Deus Szpadel. Deus Szpadel.
Jakie kroki!
Lecimy. Natalię znacie. <laughs> Nie włączyłem nagrywania z tego wszystkiego.
Powiedział, że włączyć jakieś...
Basia, Czarna, witamy.
Czarna, tak?
Grześ, Grek.
Miło, miło.
Bo to dowody jest ustawienia. Wiesz.
Nie włączyłem nagrywania.
Mówiłem już wcześniej, nic nie wiem, ale...
No, nic nie wie. Ten też się nie zna.
Siemandero.
Nie znam się nic. No, wiadomo.
My się tu na niczym nie znamy.
Także takie fajne pole.
Nie wiem.
Hi. Takie fajne pole, świeżo skoszone. Trochę będzie hardcore, ale myślę, że damy radę. Także pozdrowionka dla grupy Gang Poszukiwaczy.
Dobry.
Lecimy. Daniel nagrywa. Ja się żegnam do pierwszego fajnego.
Jesteśmy na zaproszenia. Poznajcie tu państwo tutaj.
Jak to fajnie wygląda. Ola ma guziczek z jedyneczką, już do niej idę. Nagram, bo powiem wam, że słabo. <laughs> Muszę pomóc trafić. No. Kompanijny pruski z jedyneczką. Z uszkiem. Pięknie. Daniel przed chwilą trafił odważnik. Taki szalkowy, malutki, chyba 5 gram, może 10. Co masz? Jest moneta?
Tak, to jest moneta. Ale wytarte. Aż tak? I ona chyba z dziurką jest nawet. Ale nie wiem, czy to nie będzie guzik. Zaraz zobaczymy.
Idę zobaczyć. Tak?
Ale było mocno, nie? Dziwna moneta to jest.
Pokaż.
Wycieru?
Może jest numerek.
Guzik to na pewno nie był, nie ma szans.
Kurde, 2 kopiejki?
Ale rzymskie?
1800. Tutaj jest 1800 coś. Jest data. Tak.
No jest, jest.
2 kopiejki.
Co ty gadasz?
No, 2 kopiejki u nas.
<laughs>
To są 2 kopiejki, to ale zajazd straszny.
1800, co?
No.
No nieźle.
Trzymaj. No, gratki. <laughs> Super. No nie.
Jeszcze polizam, nie?
Basia w akcji. Teraz będziemy patrzeć, co to. Pomóc ci?
Oko dam radę.
<laughs>
Muszę. To jest mój pierwszy wypad. No to tak na polu tak.
Tak? Mhm.
Zawsze na plaża, no to jest coś innego, nie?
Kurde, ten szpadelek to jest, wiesz, samobójstwo.
Co?
Szpadelek samobójstwo. Dajcie wykopię. Niestety u Basi był śmieć. Nie ma co pokazywać, ale teraz Grześ ma monetkę. Daniel wygrał konkurs. Pierwszą, później Natalia, Ola guzik. Grześ ma monetkę. Grześ nie ucieka.
Dwa felerki.
Cesarstwo 7,5. W bardzo fajnym stanie. Bo to, co ostatnio kopaliśmy na tych tam podmokłych terenach, no to nie było to.
Pierwsza monetka z opolskiej ziemi.
Tak? No i super, gratuluję. Co tam mają? Aj, no zobacz. Co jest?
O, tu już bardziej widzi.
Maciek nic nie słyszał.
Nic nie słyszałeś?
Coś się dzieje? Co masz w ręce?
Stacha ustawił, to nic nie było słychać.
Nic, nic, nic.
A co tam znaleźli ciekawego?
Dwa fenolki cesarstwo. 1875.
O.
A teraz zobacz, Maciek jest wykopane. Nie słyszał?
Teraz normalnie. Wykopanie.
Wykopane, tylko nie wiem. A to raczej bije na Polmosa.
Też mam pomosa.
Wszyscy oglądają.
Monetka. I sreberko. <laughs>
Nie, 5 groszy z PRL-u. Ja już widzę.
Ładne.
Ale będziemy pozdrawiać.
6-3 chyba. Co tu jeszcze miałem?
63. Pozdrawiamy serdecznie.
O, tą jedynkę to jest śmieć.
Proszę ci, ten guziczek mi osobno daj.
No bo ja nie mam pudełka. Tu jest też guzik.
Czemu nie masz pudełka?
No bo nie mam, bo został.
I to jest łuska z bocznym zapłonem.
O, to Daniel wiedział, co to jest.
Co?
Łuska, dupka z łuski z bocznym zapłonem.
Łuska z bocznym zapłonem.
O, to jak ja mądry jestem.
No, a to jest, obstawiam, że to jest cesarstwo.
Jak ktoś nie wie, co to jest łuska z bocznym zapłonem, to do mnie, ja nic nie powiem. Bo nie wiem.
Mam. Dobrze, dobrze <laughs> wyniuchałaś. Mam piękny guziczek malutki. Będziemy czyścić. Widzę, że jest zdobiony. Będę go lizał, bo jest chyba fajny. Jest naprawdę fajny. Patrzcie to. A tutaj się przyszypałem ostatnio kombinerkami. Ale patrzcie to. Ale guziczek piękny. Uciekający dzik. No mega. Mega. Dla mnie to dzisiaj strzał pierwszego wypadu. Tararara. Dosłownie, dosłownie obok. Sygnał. Jest krągłość. Patrzymy razem. A, kalesoniak. <laughs> Przy tak wysokim ściernisku tracimy, no kurde, 15-17 cm tracimy zasięgu. Idę zobaczyć, Ola ma medalik. Ja akurat jakiś ołów. Nie ma co pokazywać.
Jaki fajny.
No proszę bardzo. Piękny.
Duży, nie?
Aha. A gdzie dzwony?
O, kurczę, nie dzwonią.
Nie. Nie wili.
A weź, masz pudełko, weź schowaj mi do pudełka, bo nie mam.
Masz. To i tak już jest mój.
<laughs> Mój, no, niech ci będzie. Niech ci będzie! <laughs> Schowaj do pudełka, bo ja nie wzięłam pudełka i szkoda.
No chociaż Silver Grosz, żeby wyszedł. <laughs> A u was nie wychodzą silverki, nie? Mało. To ci życzę ładnego Silver Grosza. Takiego w takim stanie mennica.
Ale pogodę mamy pięknie, nie?
No, patrz, nawet chmury przeszły.
Pięknie, piękną. No. Przywieźli piękną pogodę, nie zapowiadało się. Naprawdę mega.
I fanty też są, bo...
Basia już na końcu pola.
Ale fanty też są, bo no ja mam trzy tam jakieś te.
No. Odważnik wpadł Daniela, tak?
No, ja mam tą jedynkę też ładną, nie? Guziczek.
Dzwoni, dzwoni brodaty zbir. Pozdrowionka Zbyniu.
<laughs>
Pozdrowionka. Dobra, my się rozłączamy, odbieram telefon.
Tak.
Zbyniu namawia, żeby live'a zrobić. I tak się zastanawiam. Nie wiem, jak z zasięgiem. Ola ma Adolfa, a ja mam złotówę z PRL-u. Czyżby 57? 85. Pozdrowionka. 8-5. Kto jest 8-5? No? Nie ma tutaj takich młodych ludzi. <laughs> O, proszę bardzo.
Mówię solniczka.
Swajeczki. Ja myślę, jakie sitko.
Sitko albo solniczka, ja na to mówię.
Co to ma?
Dekielek swai.
Taki malutki?
No.
Ciupeczki? Co to jest?
Taki.
Aha, rzeczywiście.
Taki, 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 taki.
No.
Gdzie jest słońce?
Dekieleczek.
Dekieleczek.
Gitarka.
To już po live'ie. Jeszcze Maniuś zadzwonił, pozdrawiamy.
No ja wiem, ty już pogadałeś, polatałeś po polu.
No i nic nie nakopałem, no i tak bywa.
No i tak bywa.
No. Tararira, tararara. A Grześ ma medalik. A Grześ ma medalik.
Jest medalik.
I dzwonów nie było. O kurde lebele. Ja pierniczy panie. Ale staruszek piękny. No to żeś teraz pozamiatał temat.
Jest twój.
Dziękuję bardzo. Ja pierniczę. Coś pięknego.
No, przydzwoniło.
Dzięki wielkie.
Proszę.
<laughs> Czyżby ostatnia wieczerza?
Może tak być.
Ale cudny.
Trzeba go troszeczkę doczyścić.
Jest mega. Jest mega. Zajebiście, dzięki wielkie.
Pole daje.
No. I przy takim wysokim tym, nie?
No.
Co się będzie działo, jak obróci. Co tam, Maćko?
Oj,
5 ziko. Z rybakiem.
Co ty gadasz? Patrz, jaki medalik.
No.
Ała, ała. Ktoś mu zrobił 59. Ktoś mu zrobił krzywdę.
No.
Medalik sztos, nie? Rozwałka. Coś pięknego. Zajebiście.
Strasznie twardą ziemię tu macie.
<laughs> Dobra. Zobaczycie u Daniela, u Natalii na kanale Wyczochrani. Dowalił, nie? <laughs> To jest świnia. Nie lizaj mojego medalika.
Ale ładny, piękniusi.
Piękne, nie? Dowalił.
Ja nie mogę, no mistrzu.
Mistrz świata. No.
Ja nie mogę.
Ja pier... <laughs>
No pokaż no!
Nichu.
No pokaż!
<laughs> Nichu.
No i co to jest? Coś ty wykopał? Orzeszku!
O, rzecz, jaka cyfra! <laughs> Ja pierdzielę seta!
Napoleon.
Jeszcze stuwa, jaka cyfra, patrz.
Jo.
Ale przywaliłeś pięknie.
Ale ja pieprzę.
Napoleon trzeci guziczek.
Graty, panie.
Pięknie.
A ostatni guziczek z tego pola był od Emi, nie?
Tak, Emi trafiła tam gdzieś trafiła Emi numer 20 coś.
Kurde. Brawo.
Piękny, ja nie mogę. <laughs> O, mogę ci ponosić.
Seta. Ale zajebiście, kurde, mega.
Super.
Pięknie trafiłeś.
A?
Ja.
To są te chwile.
Rozpier system.
Jeżeli nie małżeństwa, będę miała te chwile.
Whee!
A dzisiaj to wspominaliśmy.
Whee!
<laughs> Ja pierniczę. Już czyścimy. Piękny medalik, piękny guziczek.
Ja nie mogę.
Ale kosmos.
Wczoraj odpadł z tego.
Wczoraj odpadł, no, żołnierzowi.
Mhm.
A tam złoto! Złoto. Wszyscy zbierają złoto, Napoleona nikt nie ma.
No nie? No.
Jest koszyczek piękny.
Ja, calutki.
Jaka cyfra, stówa. Ja pierniczę. Toż to szok. Patrzcie ten stan.
Ja nie. Ale piękny.
Mega, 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 mega.
Graty, panie, graty.
Nie będę fiflaków robił, bo <laughs> kręgosłup nie pozwala, ale się mega cieszę. No, co? Mega.
Piękny.
No.
Oddaję. Uuu.
Kwiatuszka?
No. Już pokazujemy. Fajnie, ja lubię te malutkie guziczki. Łóżka nie ma, ale guziczek zacny. Lepszy taki niż kalesoniak, nie?
A na pewno. Aj.
Nie ma głęboko.
Dawaj, Basia, srebro na żywo.
Nie, <laughs> złom. Złom. Nie, głęboko jest.
Basia próbuje mój szpadel na 1,20 m. Tak nieładnie stoję, się patrzę.
Z iPhone'u.
Ale z mojego punktu widzenia to bardzo fajny widok, nie? Taki fajny, jak kobieta na szpadlu jedzie, to wiesz, zawsze mi się to podobało.
Jak kobieta powie. No.
<laughs> Jak? Wyszło? Nie wyszło?
A, gdzie tam za pół godziny wyjdzie.
Dobra. O kurde, to tak głęboko?
A jest głęboko.
Nie, to gdzieś będzie w ściance, to niemożliwe, żeby tak głęboko.
No nie? Łopaty. Ja spróbuję. No, jakby inaczej. <laughs> Jakby inaczej.
Kawałek tego.
Kurde, powiem ci, że kawałek rury.
O Boże, rury.
No.
Kolejny mój sygnał. I coś ciekawego. Wykonane z mosiądzu. Czyżby to coś od broni czarnoprochowej? Jakby ktoś wiedział, to proszę o info. Wielkie dzięki w komentarzu.
No i na zakończenie będziemy się już z wami żegnać. Maciek też teraz coś tam wygrzebał, albo Ola. No i u mnie na zakończenie ładny guziczek z koroną.
Jakby nie było słychać, to ładny guziczek z koroną.
Chociaż jest troszeczkę nadgryziony.
Gdzieś widziałem księżyc.
Także my się powoli zawijamy. Za chwilkę zrobimy podsumowanko. Już słońce zaszło. No i na zejściu jeszcze trafiła mi się monetka. Dziad ze swastyką. 42 rok. Jest Adolf. Całkiem, całkiem. Mam dwie monetki Adolfa i PRL-ka. Złotówę. Dobra, do podsumowania. Maciek dzisiaj biedę miał. <laughs> Maciek dzisiaj zaczął od guzików. I tutaj ten pierścionek.
Będzie ktoś jadł?
Nie,
A jest.
Ja już moja godzina minęła.
A moje krupniaki jeszcze są na grillu.
ja nie będę jadł.
Maciek, jemy coś?
No pewnie.
Maciek, jemy.
Jeszcze?
Ja tylko nie chciałem sam jeść, nie?
To nagrałem.
A pas na grillu.
Nagrywałem podsumowanko.
Dobra. To cię poczęstowali piwem.
<laughs> Nie no, nie nagram.
Dzięki.
Cicho, cicho, cicho.
Ale Konrada.
Cicho, cicho, cicho. Dajcie mi minutę. Cicho, cicho, cicho. Cicho, nagrywam. Cicho. No i przyszedł czas na podsumowanie. Dobra, cisza. Podejście numer 25. No i tutaj denerwują mnie, kurde, nie dadzą mi nagrać podsumowania.
No teraz jest zimne.
Maciek na końcu.
Tak?
Nie, nie ten, nie słuchajcie ich tam. Ten tam sika już ze śmiechu. Maciek.
Kto fika?
<laughs> Daniel. Maciek trafił na koniec fajny pierścioneczek.
Daniel je prawda?
Jakoś tam plombunię. <clears throat> Monetek też pozbierał. Chociaż Mustafił cały czas. Także tak wyglądają fanty Maćka. Blaskanie to Daniela. A, wyczochrano tak ma. Teraz moje piękny guziczek myśliwski
I to wszystko.
z dzikiem w galopie. Nie no, nie było tak źle. Moje są tu. Moje są tu. Nie będę mówił, że się cieszę, nie? <laughs> Mega, mega, mega strzał. Mega cieszy. <clears throat> Dwie monetki, kulka muszkietowa. To czyje? To Oli. Oli tutaj takie złomki brzydkie same. No dobra, ten medalik fajny i ta jedyneczka. Ale tylko jedyneczka, bo guzik to taki jakiś grzybek. Nie no, żartuję. Bardzo fajny pułkowy guzik pruski, czy kompanijny pruski jest jedyneczką.
Ale ty marudzisz.
Jest solniczka z fajeczki. Medalik bardzo fajny.
Kogo tutaj jeszcze pokazać? Tutaj jest Grześ i Basia. Cicho, cicho, cicho. Nie śmiejemy się. Nie śmiejemy się. A co to jest?
To jest Natalki.
Aha, dobra.
To jest przecież widzisz, że to jest żołnierzyk bez jednej nogi.
Dobra. Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho. Łuski SB. Nie wiem, co to znaczy, ale cicho, cicho, cicho.
Gdzie?
21.
Gdzie? O nie.
Grześ trafił piękny medalik. Podejrzewam, że jest XVIII-wieczny. Nie nagram z nimi, kurde. Dobra, do jutra. Jutro w piwnicy nagram podsumowanie, bo to z dziadami. Zaraz wam nasypię wam soli do kawy za to rano.
Sławek, duszę się.
Tak, zobaczycie. Dobra. Nie przeciągam.
Poszedł Konrad.
Banda wariatów, banda wariatów. No ale wesoło jest. Żegnamy się, pozdrawiamy, trzymajcie się. Hej.
U nas?